I tak, cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak w Interactive Brokers dostać dostęp do dodatkowych instrumentów. Przede wszystkim powiem, po co to jest potrzebne. Czasami jak na przykład rejestrujecie się, możecie mieć dostęp tylko do akcji i na przykład na określonym rynku, albo na przykład przy rejestracji po prostu nie wybraliście te opcje i dostaliście taki defaultowy setup, więc możecie rozszerzyć zawsze te dostępy sobie na inne rynki, na przykład względem giełdy, jeśli chcecie handlować akcjami, albo dodatkowo, jeśli chcecie mieć dostęp do kupna-sprzedaży na przykład opcjami, futuresami albo innymi instrumentami finansowymi, też tak samo możecie zrobić request, zapotrzebowanie i Interactive Brokers w ciągu chyba 2 dni da Wam dostęp. No i tak, trzeba przede wszystkim zalogować się, tak jak tutaj na tym screenshocie, i w prawym górnym rogu tu będzie ikonka usera, będzie wasze imię napisane. Naciskamy tutaj i będzie wybór settings. Trzeba wybrać settings i będzie takie okienko. W tym okienku trzeba wybrać trading permissions. I teraz już na żywo w Interactive Brokers, jak to wygląda ten trading permissions. Jak widzimy tutaj na moim ekranie, jest request and configure trading permissions, czyli ja na przykład mogę teraz nawet zmienić sobie dodatkowe trading dostępy różne. Tutaj są stare dane jeszcze, ale możecie je aktualizować oczywiście, ale na początku może mieć to znaczenie, jeśli nie macie jeszcze tych dostępów. Więc tutaj wybieramy Additional Products i wybieramy, co nas interesuje: bonds, stock options, index options, future options i tak dalej. Więc dla opcji na przykład wybieramy stock options. No i tutaj na przykład u mnie już wybrany stocks. U Was może być tak, że jest o wiele mniej tych krajów, więc możecie dodać tutaj na przykład add i dodać na przykład wszystkie te kraje, które Was interesują. Tutaj wybieramy lata doświadczenia. Wybieracie według swojego doświadczenia. Jeśli macie zerowe doświadczenie, to wybierzcie chociażby jeden rok albo nawet dwa, w zależności o ile wiecie coś o tych akcjach. No i tutaj przybliżono wybieramy ilość akcji, jakby trade'ów, operacji kupna-sprzedaży na rok. Możecie powyżej 100, możecie, nie wiem, tam, no ja średnio zawsze wybieram około 50 na przykład. I tutaj jest poziom wiedzy. Polecam wybrać good knowledge, albo jeśli macie extensive knowledge, to extensive knowledge i tak dalej. Więc dla options tak samo jest, wybieracie ilość lat doświadczenia, to samo ile będziecie robić mniej więcej. Ja zawsze średnio wybieram tam około 50 i też wybieram good knowledge. Dodatkowe różne inne instrumenty tu u mnie wybrane, warrants, futures. No i oczywiście u Was powinien być currency forex wybrany, żeby wymieniać waluty. Currency conversion będzie. No i potem naciskacie continue, potwierdzicie to jak zwykle swoim imieniem, nazwiskiem, jakby taki elektroniczny podpis. Naciśniecie tam wysłać request I za kilka dni, jak powiedziałem wcześniej, dostaniecie maila, że request jest zatwierdzony i będziecie korzystać właśnie z tych dodatkowych instrumentów, na które zrobiliście zapotrzebowanie. Ode mnie wszystko, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym wideo.